A więc witam was, moi mili. Ja się tylko poprawię, bo trzeba tutaj usiąść, że tak to powiem, wyprostowanym, bo jesteśmy na C S G O Skinsie. C S G O Skinsie, no i co? Zaczynamy! Pamiętajcie o kodziku JaWoCi, który daje wam dwa złote i dziesięć groszy na start, jeżeli nigdy wcześniej żadnego kodziku nie używaliście. No i oczywiście dziesięć procent przy dodawaniu, czego ja będę wam bardzo wdzięczny, no ponieważ no, daje mi to kolejne środki na działania na stronie. Także co? Może zacznijmy po prostu od jakiejś batelki. Batelki, po prostu zwykłej batelki. Zobaczymy, co tutaj możemy przyszpącić. Ja bym zaczął spokojnie, czyli tak. Jeden kolor, albo wiecie, damy, nie, no dobra, jeden kolor full case, miner case i wydaje mi się, że możemy dać jeszcze plague case. Batelka za trzynaście złotych, czternaście, no nie, za piętnaście w sumie, przepraszam, ja jednak się lekko bachnąłem. No i co, damy sobie na trzech, standardowa utwórz. Dajemy na publiczną, może ktoś dołączy. Może ktoś dołączy, zobaczymy. Jak nie, dajemy bocika, żeby to też niedługo nie trwało, ale mamy trójeczkę już, pięknie. Także startujemy. No i pierwsza skrzyneczka z naklejkami, no ja mam najgorzej prawdopodobnie. No jednak nie jestem po środku, ale to i tak czy siak nie daje nam winka w tą czy w tamtą. Okej, tutaj ważny jest stan tych Galili. No niestety field tested, więc nadal lekko mówiąc w pupę, ale mam gloczka. Nie wiem, ile kosztuje jego M P dziewięć, ale wygrywa to. Niestety pięćdziesiąt trzy złote przyleciało nam koło nosa. A szkoda, a szkoda. No i co? Ja tworzę kolejną batelkę i zróbmy może teraz lekko bardziej taką, powiedzmy, postaraną, nie? My zastanawiam się, czy nie zrobić takiego czegoś, żeby dać sobie tutaj charmy, bo wiem, że są takie czarmy, gdzieś, gdzieś są. O, są. Missing charm, ok, to to byśmy spróbowali i to. Co nam szkodzi? Co nam szkodzi? Spróbujmy. Jeszcze była taka fajna skrzyneczka, właśnie Plague Case. Ja bym dał na trzech, za dwadzieścia pięć złotych na standardową. Publiczna, trzy zielone skrzynki. No co może pójść nie tak? Co może cholera pójść nie tak? Także czekamy chwilkę. <clears throat> Jak ktoś dojdzie, to fajnie, jak nie, dodajemy bociki. Losowy bocik raz i losowy bocik numer dwa. Nikt nie dołączył, także ich strata, zobaczycie, my to tak wygramy, że oni by teraz obserwują tą bitwę i mówią tak: Boże święty, on co on zrobił, taką bitwę. No niestety, pierwsza skrzynka nie oddaje, prawie byłby underdog, ale mamy Hot Wursta za sto złotych. Ja go wypłacam. Ja go wypłacam. Widzowie, ja go kurde wypłacam. Ja zawsze tą przywieszkę chciałem mieć, znaczy może nie zawsze, ale chciałem ją mieć. Więc teraz sobie go blokuję i sprawdzimy, że tak to powiem, jaki był na to procent szans. I zobaczmy, jaka w ogóle była szansa na to. Jaka była cholera szansa, a w ogóle są nowe skrzynki, musimy też je wytestować. O, ale po drodze jeszcze darmowa skrzynka, na kto by nie skorzystał, widzę, kto by nie skorzystał. O, no jestem człowiekiem, przecież siedzę tutaj, gadam do ciebie, monitorze, co tu się, co tu się pultasz?
Mm. Okej. G trzy S G jeden Desert Storm za osiem groszy. Zawsze coś, zawsze coś. I poszukajmy skrzynki Missing Charms. Ok, wchodzimy. I na normalnym procencie mamy na to szansę zero przecinek trzy procent szans. Rozumiecie to? My żeśmy to trafili. O kurde, to jest jeszcze jakaś inna przywieszka za dwieście czterdzieści złotych. Ej, tej nie mam. Nawet nie wiedziałem, że ona istnieje. Muszę ją mieć. Musimy się zdobyć w odcinku dzisiejszym. Już tą wypłacę na pewno, ale zobaczmy sobie jeszcze te drugie przywieszki. Czy tu jest jakaś fajna taka przywieszka, którą ja bym chciał mieć osobiście? No powiem tak, ta emeczka mi się podoba. Za dwadzieścia złotych, więc na pewno na nią bym popolował sobie, bo kurde, pasuje mi pod moją nową emeczkę, którą ostatnio wypłaciłem, ale... A właśnie, ja wam nie pokazywałem. A więc widzowie, ja wam pokażę, co się stało, że wypłaciłem emeczkę za dwieście pięćdziesiąt złotych. No to prywatnie robi... Znaczy nagrywałem odcinek i niestety, tak jak na odcinku, nie pamiętam, z, chyba z Cichutką to było na, też na C S G O Skinsie, były takie klatkowania. Ja nie wiem, jak to się stało, ale teraz obecnie nagrywam i ni-, nic się nie dzieje. Ale wtedy właśnie coś się stało z tym nagraniem i nie mam tego. I to było właśnie na tym odcinku. I patrzcie to. Ja dropnąłem emeczkę za dwie stówki. Ja mówię, dobra, już się pogodziłem z tym, że przegrałem. Mówię, okej, dwieście złotych nie boli, prawda? No jakby to powiedzieć, gdyby nie to, co się stało w tej skrzynce. Rozumiecie to? Co jest do jasnego h? Że dropnąłem kałacha za tysiąc dwieście złotych. Nie wiem. Ale dusza hazardzisty nie pozwoliła mi na tym przestać na tamtym odcinku, pamiętam. Więc stworzyłem kolejną batelkę. Batelkę za osiemdziesiąt pięć złotych. Wydaje się taka niepozorna, skromna batelka. No w pierwszej skrzynce rozdanie dla mnie totalnie korzystne, jeżeli chodzi pod tym względem. No bo dostaję najmniejszy drop. W drugiej skrzynce również. Naprawdę, no cudownie, cudownie leci. W tej skrzynce, no myślałem, że się po prostu, że tak to powiem, podwieszę. No i w ostatniej skrzynce, w przedostatniej skrzynce spada emeczka i jak ja patrzę, że bot i samo zgarnia w tym momencie wszystko, ale jednak nie. Wypada mu kałaszek. I wiecie co? Wygrałem to. I zgarnąłem dziesięciokrotność prawie. Dziesięciokrotność. Czy wy to rozumiecie? No i potem to lekko pomnożyłem do tysiąca sześciuset i potem przegrałem lekko, no i zostałem ostatecznie z tysiącem trzysta chyba, z tego co kojarzę. I wszystko wypłaciłem, więc wszystko leży w ekwipunku spokojnie, nie zostanie to przewalone. Ale mimo wszystko, ja bym wrócił do batelek, tak szczerze. Ja bym wrócił do batelek, bo dzisiaj, mimo tego, że myślałem, że nie będzie kolorowo, kurde. sto siedem złotych w, w tym blokadzie, a resztę możemy, że tak to powiem, poszaleć. Możemy poszaleć, także ja bym zmącił lekko mocniejszą bitewkę. O Boże, no powiem tak, na trzech standardowa. Wydaje mi się, że to może oddać. Ale czy odda? No musimy się przekonać. No musimy się przekonać, także lecimy i patrzymy. Okej, dołączył jeden już W. No i dobra, bocik, to co zostaje? No bocika dodajemy, żeby to poszło w miarę szybko. W pierwszej skrzynce najlepszy item nóż za dwa tysiące dwieście.
Ja póki co najlepiej, bo dostaję minimalora, chociaż ten Scout Factory nie kosztuje prawie dyszkę. Drugi strzał, nie mam bladego pojęcia ile? osiemdziesiąt sześć złotych? osiemdziesiąt sześć złotych to kosztuje? Ja przepraszam, ale jaki był na to procent szans? Ta skrzyneczka, nie? jeden przecinek dwa. Na Faktoryniu było zero przecinek zero szesnaście. No co jest? Ostatnio bot nam M K wydrobił jakąś taką, nawet nie wiem jaką. A tutaj? No ta skrzynka jest na pewno fajna za dwanaście złotych, naprawdę. No tutaj... No tu mi się skiny podobają, tu mi się skiny po prostu podobają. Taka koska, emeczka, Galil, kolejny bym sobie takiego wziął, bo potrzebuję, mam sprytny plan. Ja już wiem, jakie skrzyneczki dzisiaj otwieramy. Dzisiaj lecimy z czarmami. Próbujmy sobie po dwa czarmy i tą skrzyneczkę za dwanaście złotych jedną. Na trzech, prywat, e, publiczna niech będzie. I sprawdźmy to. Czy ten odcinek będzie szybki, czy raczej króciutki? Okej, dołączył ktoś do nas, także lecimy z bocikiem Adrianem i w pierwszym rozdaniu tak. Czarmik, proszę ci, żeby dało tego wursta. No i kurde, co dało po prawo botowi Adrianowi. No to to jest chyba nie do wyratowania ogólnie już, nie? No szkoda, że nie underdog, tak szczerze. Szkoda, że nie underdog. Lekko tego żałuję, nie powiem. Bo sto trzydzieści złotych w pierwszym trafie za, za skrzynki za osiem złotych. No coś po prostu masakrycznego. No musiałbym coś zrobić z tej skrzynki za sto dwadzieścia złotych. Czy jest na to szansa? Raczej nie. Wow. No powiem tylko tyle. Wow. Co bot trafił, nie? No to bym zrobił w sumie bardziej tak i nam styknie. Na trzech standardowa, a dajmy prywatną. Tym razem nie wpuścimy nikogo z zewnątrz. Ja mam wrażenie, że to sobie przyciągają mi pecha. Że oni tyle natrafiali, żeby już... No, strona nie chce im dać, ale ja wiem, że ja mogę jeszcze coś z tego wyciągnąć. Ja wiem o tym, że ja tutaj coś takiego trafię. No niestety na środku chyba zadychę, wow, za zadyszkę poleciało. Więc póki co nas nic nie ratuje. Ja mam jakiegoś fioletowego. Okej, podgoniliśmy go, no i ostatni decider, że tak to powiem. No i oni chyba mają na pewno droższe, bo to jest tak, szesnaście złotych, czterdzieści złotych. No powiem tak. To był szybki odcinek. <laughs> To był bardzo szybki odcinek.